Szkolna sekcja sztuki obronnej ju jutsu Wojownik zaczęła swoją działalność w szkole podstawowej w Pomiechówku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. W wyniku porozumienia z klubem sportowym Biały Kieł ćwiczenie ju jutsu stało się również sposobem na życie dla osób niepełnosprawnych, którzy uprawiają tę dyscyplinę obok zajęć dogoterapii i hipoterapii. Praktyka pokazała, że doskonalenie elementów ju jutsu jak siła, zręczność, wytrzymałość i umiejętność bezpiecznego padania znacznie poprawia wydolność ćwiczących i zmniejsza ryzyko kontuzji. Tradycja sekcji sięga już drugiego pokolenia ćwiczących. Ćwiczenie ju jutsu daje dobre przygotowanie do dalszej edukacji o profilu sportowym. Od dwa tysiące trzeciego roku corocznie reprezentacja sekcji uczestniczy w pokazach sztuki ju jutsu w wielkich finałach Orkiestry Świątecznej Pomocy. Również w roku dwa tysiące szóstym w czternastym finale zaprezentowało się dwunastu uczniów tej sekcji.
Podzielić się z wami naszą pasją.
Wieków uczyniło z tej sztuki śmiertelnie groźną broń. Być może zakrzywienie wektora ataku pozwala na co w efekcie daje możliwość zwyciężenia przeciwnika. Jest siła. Nabyte umiejętności i energia muszą działać pozytywnie. Nadrzędnym celem sekcji na najbliższe lata jest zgromadzenie pieniędzy na zakup specjalistycznej maty tatami. W związku z tym każda instytucja lub osoba fizyczna może zasilić budżet szkoły i przyczynić się do sfinansowania maty. Prosimy o wsparcie finansowe. Logo Twojej firmy, nazwa lub po prostu Twoje nazwisko na stałe może zagościć w wideoklipach rozprowadzanych na terenie naszego powiatu. Dzięki licznym udziałom w pokazach oraz materiałach nagrywanych na nośnikach multimedialnych, sława naszej sekcji dotarła już do granic naszego powiatu. Nasza sekcja znana jest na terenie gminy Pomiechówek, Nowy Dwór, Zakroczym, a nawet gminy Nasielsk. Szkoła Wojennej Sztuki Obronnej działa w Pomiechówku w gimnazjum przy ulicy Nasielskiej trzy.